Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, o który prosiła mnie jedna z Was, a dokładnie chyba dwie dziewczyny, bo to są dziewczyny, które prowadzą kanał na YouTubie i ten kanał nazywa się e, Posmakuj My. E, napisał mi taki komentarz. Może jakiś film, jak pozować do zdjęć. Dobrze wyglądasz na fotkach. Dziękuję Wam bardzo, bardzo mi miło. E, jeżeli chodzi o pozowanie, no ja mam jakieś tam doświadczenie, bo parę ładnych lat już zajmuję się fotomodelingiem, czy to amatorsko, czy to komercyjnie, mam jakieś doświadczenie, natomiast nie uważam się od specjalisty jako specjalistkę w pozowaniu. Jeżeli chodzi o informacje, jak pozować siedząc, jak pozować leżąc, to macie tego naprawdę dużo w internecie. Wystarczy, że wpiszecie. Ja sama czasem, jak mi brakuje inspiracji, jak się na przykład wypozować, w jakiej sytuacji, to po prostu sobie wpisuję i szukam tych inspiracji. Ale skoro mnie prosiły dziewczyny, to zrobię taki filmik, ale to będą naprawdę takie totalne podstawy, które na pewno, na pewno polepszą wasze, wasz wygląd na zdjęciach. Jednak zanim przejdę do tego filmu, to chciałam Wam powiedzieć, że robię rozdanie. Jest to takie mini rozdanie. Chciałam po prostu Wam podziękować za to, że mnie wspieracie, że jesteście tu ze mną, że dzięki Wam jestem bardziej zmotywowana, żeby cokolwiek robić. A u mnie różnie bywało w życiu, co wiecie z poprzednich filmów. Więc robię rozdanie. Nagrodę macie tutaj zdjęcie. Nie będę teraz rzeczy wyciągać, bo je po prostu spakowałam, więc e, macie na zdjęciu, co jest do wygrania. Jakie są zasady? Przede wszystkim musicie obserwować mój kanał w sposób widoczny. E, Ja to będę sprawdzać dziewiątego sierpnia, bo dziewiątego sierpnia będzie losowanie. E, O której godzinie e, będzie, myślę, że dodam film o godzinie dziewiętnastej, a losowanie będzie wtedy, kiedy będę miała po prostu czas, żeby to losowanie nakręcić na spokojnie. Natomiast film e, pojawi się o dziewiętnastej. E, więc tak mówię, musicie mnie obserwować w sposób widoczny. Nie bawię się w żadne screeny, ma być widoczny, bo to ma być po prostu e, rozdanie dla moich widzów, dla osób, które mnie wspierają. E, druga sprawa, napiszcie mi w komentarzu, że bierzecie udział. E, nie zapomnijcie też jakiś komentarz na temat filmiku, czy polubić ten film, no bo to wiadomo, jest motywujące. E, miło mi będzie, ale nie jest to obowiązkowe, jak zaobserwujecie mój Instagram. E, tym bardziej, że planuję tam też zrobić rozdanie. Jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno będzie. E, no i co jeszcze? Aha, jeżeli chodzi o wysyłkę, wysyłam tylko na terenie Polski. Jeżeli macie rodzinę w Polsce, a wy jesteście za granicą, nie ma problemu, wyślę do rodziny.
I wysyłam pocztą polską. Po losowaniu, które będzie dziewiątego sierpnia, czekam trzy dni na zgłoszenie się osoby, która została wylosowana. Jeżeli osoba się nie odezwie, to wybiorę spośród tych osób, które się zgłosiły, jedną osobę, której wyślę tą paczkę i od razu mówię, że wybiorę osobę, która jest najbardziej aktywna z tego grona u mnie na kanale, żeby było po prostu sprawiedliwie. No i jeżeli chodzi o, o, o rozdanie, to wiecie, dziewiątego sierpnia o dziewiętnastej pojawią się wyniki, film z wynikami, więc przejdźmy w końcu do filmiku o pozowaniu. Ale tutaj musimy zmienić trochę ustawienia, czyli musicie widzieć moją całą sylwetkę. Jak widzicie, zmieniłam położenie kamery, żebyście widziały całą moją e, sylwetkę, widzieli moją całą sylwetkę. Jestem też na czarno ubrana, żeby po prostu Was nie rozpraszać żadnymi kolorami. Jeżeli chodzi o podstawy w, w pozowaniu, to pierwszą z podstawowych zasad jest to, żeby się wyprostować. E, czyli nie robimy zdjęć w ten sposób, tylko się prostujemy. To dotyczy się też facetów, ponieważ jeżeli się wyprostujecie, wasza klatka piersiowa wyda się większa, wy będziecie wyglądać na wyższych, bardziej e, zbudowanych, można tak powiedzieć. E, druga sprawa, wciągnięcie brzucha ma duży wpływ. E, oczywiście nie musicie mieć wciągniętego brzucha przez cały czas, ale w trakcie sesji robienia zdjęć dobrze jest go wciągnąć, bo dzięki temu, że jak wciągacie, to również dotyczy to też facetów, e, klatka piersiowa może się wydać większa, a Wy, yy, a poza tym nie będziecie mieć po prostu, ten brzuch się po prostu zmniejszy, jeżeli macie jakieś problemy właśnie typu jakiś mały brzuszek, trochę za dużo ciałka. I tak mówię, wyprostowana sylwetka. I jeszcze jedna rzecz dotycząca kobiet, pośladki. Zobaczcie, dużo dziewczyn ćwiczy pośladki i ma naprawdę ładne pośladki, ale robią zdjęcia tak. Jeszcze najlepiej dodam do tego bycie krzywym, znaczy niewyprostowanym, brzuch puszczony. No fajnie ta sylwetka wygląda do zdjęć, no nie za bardzo. Natomiast jeżeli zrobicie to samo, ale wyprostujecie się i pośladki pójdą do góry, to efekt waszej pracy będzie bardziej widoczny i będzie fajniej wyglądać. Zobaczcie, ja tylko się wyprostowałam, wciągnęłam brzuch, podniosłam pośladki i od razu zdjęcia wyjdą lepiej. Dodam Wam jeszcze taką ciekawostkę. Modelki robią trochę więcej niż, yy, niż wyprostowanie, bo na przykład jak robicie takie zdjęcia, możecie się normalnie wyprostować. Ale modelki dość często robią tak, że jeszcze się wyginają, żeby był tutaj, wiecie, była ta dziura, żeby był ten łuk. Leżąc na brzuchu robią to samo. Wyprostowują się bardziej i pośladki do góry bardziej. Na ile się da. Oczywiście, ile macie możliwości. Ale takie podstawy wyprostowanej sylwetki, czyli nie robimy tak, Tylko tak, wciągnięcie, pośladki do góry. Od razu lepiej się wygląda. Kolejna rzecz, szyja. Nie robimy zdjęć typu, nie pozujemy tak, ani tak, bo zauważcie, wygląda to tragicznie. Ja wyglądam tak tragicznie. Nie mam niestety podglądu, więc muszę po prostu, znam po prostu siebie, że tak po prostu wyglądam tragicznie. Broda do góry lekko, wtedy nawet tak z boku zrobicie. Tak. Możecie też lekko yy, pochylić głowę na bok. To też fajnie yy, wygląda. Czyli zobaczcie, taka różnica, a taka. Jedna sprawa to y, talia. Y, jedne z nas mają genetycznie, inne wypracowały, a inne w ogóle nie mają tej talii. I co zrobić? Albo mamy za luźne ciuchy i wyglądamy w tych ciuchach jak w worku. Po prostu podkreślić talię y, oparciem ręki y, na, na talii, tak? Tylko nie robimy jak przekupy, tylko po prostu ładnie y, tą rękę kładziemy. Bardziej przemyślanie. Możemy też tak zrobić. To też podkreśla. W ten sposób. Tylko pamiętajcie, tak widzicie, ja mam sylwetkę całkiem wyprostowaną, pośladki do góry, więc to wygląda ładnie, ale jak zrobię tak, no to już nie wygląda to ładnie. Tak samo w ten sposób. No jak to wygląda, kochani? No źle. Trzeba się wyprostować, pośladki do góry i nie robić tak, tylko tak, więc od razu wtedy się lepiej wygląda. Kolejna zasada, żeby nogi były szczuplejsze e, i dłuższe. E, I tą zasadę stosują chyba wszyscy w fotomodelingu, e, czyli wejście na palce. I nieważne, czy macie obcasy, czy jesteście na boso, tak jak ja, e, czy płaskie obuwie, lekko wchodzimy. Zobaczcie tak, sylwetka moja, mimo że jestem wciągnięty brzuch i tego, jak wygląda bez tego wchodzenia na palce. Widzicie, tak? A jak ja wejdę lekko na palce, trochę rozszerzę te nogi i jak te moje nogi wyglądają? No lepiej. Oczywiście nie musicie wchodzić na oba, yy, na palce na obu nóg. Możecie zrobić w ten sposób, że na przykład tą nogę, jedna noga będzie yy, wyciągnięta na palcu, a druga będzie normalnie, yy, czy, czy w ten sposób. Yy, dobrze jest też skrzyżować nogi, bo to też powoduje, i wyprostowując tą nogę z przodu, yy, powodujecie, że nogi wyglądają na dłuższe. Dobrze jest w tym momencie, jak widzicie tą sylwetkę, yy, tą pozycję, podnieść trochę biodra do góry, wyprostować się i od razu widzicie, inaczej to wygląda. Tak samo jest do tyłu. Ja dość często stosuję ten trik, że noga tylnia jest bardziej wyprostowana i ona jest trochę dalej niż tak naprawdę powinna być. Więc widzicie, inaczej to wygląda.
Ostatnia zasada, ona jest różnie nazywana, to jest w pozowaniu tworzenie ostrych kątów. Zauważcie na różnych gazetach, że modelki jak się pozują, wykonują takie pozycje, żeby jednak te kąty ostre były. To dobrze jest, jeżeli wykonujecie, tak jak tu mówię, kąt prosty. To, że mamy przy, mm, krzyżak w nogach, to też powoduje, że kąt jest prosty, tak? E, jak robicie na przykład, nie wiem, portret, to też tu kąt prosty. E, to ma duży wpływ. E, co mogę jeszcze? Jak na przykład chcecie się oprzeć i zrobić sobie zdjęcie o tak, to dobrze jest zrobić w ten sposób, tak? Noga, kąt ostry. Pamiętajcie tylko jedno, bo może być mała pomyłka, żebyście się nie pomylili. Jeżeli już robicie w ten sposób, że chcecie w ten sposób, żeby była ta noga, to nie robimy takiego czegoś. Noga ma mieć przedłużenie. Dzięki temu wygląda na dłuższą. Natomiast jak zrobicie tak, no to wtedy zaburzacie to. Więc yy, mówię, kąty yy, ostre yy, najlepiej sprzedają się, yy, jeżeli chodzi o pozowanie i najlepiej to wygląda. Więc yy, w ten sposób yy, dobrze jest yy, sobie yy, się pozować i do tego stosować. I tak jak jeżeli chodzi o pozowanie, no to takie podstawowe zasady Wam zdradziłam. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą, że będziecie dzięki temu miały ułatwione, jeżeli chodzi o pozowanie i Wam to trochę ułatwi. I, i tyle. I trzymajcie się. Buziaki. Pa, pa.